Turniej matematyczno-sportowy w gminie Bolesławiec odbywa się od ośmiu lat.
W tym roku organizatorem turnieju jest Szkoła Podstawowa w Trzebieniu. Turniej polega na tym, że drużyny, drużyny podzielone są na dwie części. Dwie osoby biorą udział w rozwiązywaniu zadań matematycznych, natomiast pozostała czwórka bierze udział w zawodach sportowych.
Obydwie części są punktowane, punkty się sumują i wygrywa najlepszy.
Organizatorem jest Gminny Ośrodek Kultury i Sportu, corocznie przy pomocy którejś ze szkół z gminy Bolesławiec. Jest to bardzo e, sympatycznie zorganizowany konkurs. Dzieci nie tylko uczestniczą w zawodach, ale tak naprawdę się bawią. Są to dzieci z klas trzecich szkół podstawowych.
Dzieci pilnie przygotowywały się do turnieju.
Jeżeli chodzi o tą część matematyczną, to było tyle ułatwione, ponieważ dzieci, akurat ta dwójka, brały udział w marcu w powiatowym konkursie matematycznym w Bolesławcu i to no, pomogło, jak gdyby, ponieważ oni już od, praktycznie od miesiąca, dwóch miesięcy się przygotowywali do konkursu. A grupa sportowa to z kolei no, pan od W F u, pan Aleksander Kłodnicki, przygotowywał pod kątem właśnie tego turnieju.
Drużyny matematyczne rozwiązywały zadania przez dwie minuty. Potem rywalizowali sportowcy.
My byliśmy w matematyce, taka trudna konkurencja, ale chyba nam się udało.
Tak? Trudne były zadania?
A takie średnie.
W pierwszej konkurencji nam dobrze szło, zajęliśmy pierwsze miejsce. W drugiej konkurencji niestety przegraliśmy, zajęliśmy drugie miejsce.
Emocje są duże?
Tak.
Ćwiczymy cały czas w szkole i jesteśmy przygotowani.
Dzisiaj dobrze wam poszło?
Tak.
Dzieci walczyły, a nauczyciele dopingowali i stresowali się za dzieci.
Ja myślę, że dzieci się mniej stresują niż ja i podchodzą do tego tak, nie powiem zupełnie zabawowo, tak, ale chyba są bardziej, bardziej, bardziej rozluźnione niż nauczyciel, który to bardzo przeżywa, muszę powiedzieć.
Matematyka i sport to połączenie przemyślane przez organizatorów.
To dosyć kontrowersyjne połączenie, dlatego że często bywa tak, że te dzieci się oddzielają w szkole. Jeżeli są dobre w sporcie, to nie są dobre w matematyce lub odwrotnie, a my chcemy pokazać, że można to połączyć.
Turniej zwyciężyła szkoła podstawowa z Kruszyna, drugie miejsce zajęły dzieci ze szkoły w Ocicach, trzecie miejsce dzieci z Bożejowic. Nagrody ufundował Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji w Kruszynie. Były to gry planszowe, słodkie upominki i medale dla najlepszych.